No to teraz ty, księżniczko.
Jeden.
Jestem lepszy niż Alberto pod każdym względem.
Kurde, nie, no nie można odpowiedzieć tak, nie, no bo nie wiem.
Pod względem umiejętności sportowych.
Tak, uważam, że mam więcej, więcej umiejętności.
No bo tutaj chodzi głównie pod każdym względem, ale chodzi o płaszczyzny w sportach walki.
No tak, no tak, to tak, tak uważam.
Alberto zrobił spory progres względem poprzedniej walki, ale nic mu to nie da.
Na pewno mu to da, że może trochę dłużej potrwa walka.
No może trochę dłużej potrwa
Na przykład o osiem sekund dłużej.
Tyle osiem sekund może.
i kurwa potem, i potem koniec. Ciach, Paweł na deskach, kurwa.
<laughs> Dawaj, lecimy.
Liczą, liczą. Paweł ledwo wstaje. I co?
Nie.
Nie wstał, kurwa!
Kurwa. Mo cały czas musisz afirmować, on może się, może się zmanifestuje kiedyś z innym przeciwnikiem.
Ale ty jesteś, me, ty jesteś mega fanem afirmacji, w chuj, nie?
Ja jestem w chuj. Ja jestem strasznie.
Ty jesteś wizualizerem.
Ja jak byłem w, w domu dziecka już i byłem gościem, który cały czas marzył, cały czas widział siebie w ogóle na dużej scenie.
No, no, no.
Trzeba marzyć, kurwa.
Mimo tego, że nie umiałem śpiewać nigdy, to włączałem sobie, bo wtedy były wieże. Napierdalałem tą wieżą na maksa, kładłem się po szkole i potrafiłem pół dnia przeleżeć z zamkniętymi oczami i, wy, i wyobrażać sobie swoją przyszłość. I stary, i można powiedzieć, że, że no, zmanifestowało się wszystko, o czym afirmowałem. E, a przy tym po prostu mm, ciężką pracę wykonuję, bo uważam, że mam ten, do tego talent. Najważniejszy jak dla mnie, że mam talent do ciężkiej pracy i, i jestem tu, gdzie jestem i mogę walczyć z jednym z najlepszych raperów w Polsce, dlatego to dla mnie też jest zaszczyt.
A ja z jednym z najlepszych freaków w Polsce.
No i dziękuję.
No i lecimy, kurwa.
Kurwa, Alberto, za, za, za to to aż kurwa...
Mega konflikt. Załóż tą szmatę na łeb.
Opie, opie, opierdolmy placka, kurwa.
O kurwa, te placki ma!
<laughs> Nie zajebie ci na placki, za to możemy opierdolić.
Jebane.
<laughs> Nie bój się, nie
Ej, ale...
Ty!
zatrułem.
Wczorajsze.
Nie.
<laughs> Nie no, nie opierdolę go.
Nie.
Nie no dobra, nie otruję się, bo mam kurwa mocny organizm.
Racuszka.
Na, pla na placki tobie nie zajebie, ale możesz upierdolić. <laughs>
No, ale po...
Dobra, popiję kurwa dzikiem.
Rozjebało mi to głowę, że po, u, u, użyczyłeś mu trochę gastru.
No. Ty.
Kurwa.
Pokaż, pokaż teraz tą tłustą kieszeń, kurwa.
<laughs> Nie ma, miałem to w tym.
Miał to w, w ścierce. Ale pa, ma jeszcze jedną.
O kurwa.
Mam zobacz.
Nie no, elegancko, kurwa.
Królika zaraz wyciągnę.
Higienicznie. Ty.
Higieniczny, żeby nie było, kurwa, no co ty.
Kilku papier z kibla.
No. Po, smarka po smarkaniu, kurwa.
Ja sobie też...
Ty bez kibla.
Ja sobie też wleję.
Drzemu nie miałem, ale masz smarki.
Coś właśnie jakieś skwary czułem, ale chuj.
<laughs> Dawaj, lecimy dalej.
Mój brat w świecie frików jest w moim cieniu.
Nie. Nie, uważam, że jak na powrót dał jedną... Zaraz, zaraz po, po naszej walce, walkę wieczoru.
Fajną walkę.
I wiesz, no wiadomo, że miałem takie coś, że kurwa, na pewno ma presję, stary, nie? Twój brat napierdala, twój brat ciągnie ten wózek, on wiem, że stać go na to samo, co ja, a wiem, że rzeczy, które są nie związane, niezależne od niego, To kurwa, no ograniczają go, blokują go przed tym, na pewno miał mega ciężko.
To, to co, bloku- co blokuje Piotra ogólnie?
Ja mu współczuję, chociaż jak się kurwa czasami nawet wkurwię, to powiem mu, że coś mu pocisnę z tym, nie? Że dobra, jesteś cieniem brata. Wiesz, tak na jaj, no wiesz, no, no ja mu to mogę dociskać, moje a
No cały czas to, ale wiadomo, jak to braterskie takie, kurwa, ja wiem, o co chodzi.
Ej, jedną rzecz bym...
Ja wiem, o co
przecież tak nie myślę, nie?
Ej, ale jedną rzecz bym mógł przy, przypierdolić w ciebie.
chodzi, no.
Stary murze, to jest chuj śmieszne, stary.
No ale nie no, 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 no wiem, no.
Ale, ale nie, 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 nic z tego tego. Tylko jest jeden taki w ogóle, ta, bo ty powiedziałeś Piotrkowi na tej grupie, takiego jednego pancza on mnie rozjebał.
No.
Jakby nie ja, kurwa, to nazwisko Tyburski umarłoby trzy lata temu.
Wiesz, jak my się kłócimy, wiecie jak to jest, to kurwa.
No chciałeś mu, kurwa, dogryźć jak najmocniej.
Nie to, no tak, ale, ale to jest, nie, to jest, znaczy nie, bo to jest takie śmieszne, że my nawet nie żałujemy, bo wiemy, że pierdolimy takie głupoty, że, bo my już, my się, my już się nie skrzywdzimy, wiesz, no my się znamy od podszewki, ja mogę, i to już się nudzi, kurwa.
A potem żałujesz słów i wiadomo jak jest. A ci no... A ci on, no wiadomo. Wy się znacie, kurwa. Pronto. Braterskie, kurwa, dogryzki, kurwa.
Tak, ale my za dużo czasu spędzamy, to wtedy jakby się kumulują te konflikty i wtedy jakieś kurwa głupoty wobec siebie nagadamy.
<laughs> No tak. Tak, kurwa, w związkach, kurwa.
No, no dokładnie.
<laughs> Trzeba odpocząć.
Więc najlepiej na odległość, związki. <laughs>
<laughs>
Walkę skończę przed czasem.
Myślę, że tak, ale Alberto, e, ale Alberto, nie no, on ma kondycję, ma, ma wydolność, dobrze się rusza, ale to mu nie pomoże.
Nie uda ci się to tym razem, kurwa. Teraz ci pokażę, kurwa, moc goryla, kurwa, chłopie, kurwa. Widzisz to?
Ale chciałem coś powiedzieć, no nie mogę.
Widzisz to, kurwa?
Nie,
<laughs> Ty, ty.
Jezus, nie ma...
<laughs> Nie mów tego.
nie, nie, nie.
Nie. <laughs> Nie no, co tam miałeś, kurwa, mów, kurwa.
Co? Nie, nie.
Je, jestem najlepszym freakiem w mojej kategorii wagowej.
<laughs>
Myślę, że myślę, że tak, ale ale i wcale przegrana jakby z Michałem Pasternakiem w ogóle mi nic nie ujmuje. Tak jak już powiedziałem, dla mnie to jest zajebista lekcja, stary. Bardzo dobrze pokazał mi jedną rzecz, nad którą teraz pracuję, bo wiesz, cały czas się uczymy, nie?
Mhm.
Przecież ja nie jestem kurwa najlepszy i, i cały czas muszę się szkolić, cały czas muszę mieć takie sprawdziany i uważam, że to mi więcej dało niż, może nie wygrana, ale wygrana z jakimś freakiem. Przegrana z nim dało mi więcej niż wygrana z jakimś...
Znaczy, bo generalnie chyba to też działa na takiej zasadzie, że największy experience, te doświadczenie, które zbierasz, zbierasz w klatce w trakcie eventu.
Tak, tak.
Że żaden trening nie odda ci tak jak ta walka, nie?
Tak, tak, no wiesz.
Więc w momencie, gdy walczyłeś z kimś takim jak Michał Pasternak, no to kurwa podniosłeś, wiesz.
Tak. Tym bardziej, ja teraz bardzo będę chciał tego rewanżu, tym bardziej, bo wiem, co mogę się spodziewać.
Chłopie, jakiego rewanżu, kurwa.
On będzie, on, on wygrywał z tobą i lecę po rewanż, poczekaj.
Chłopie, ja, ja, ja go, ja, ja tak, ja tak, powiem, ja ci powiem, jaki jest plan.
Ej, poczekaj, no ty mówisz o rewanżu, nie, stop, nie, o, no.
Plan jest taki, że ja ciebie robię i idę do Pasternaka i pokażę, kurwa, jak się, kurwa, pracuje, chłopie, kurwa.
Daj ci może.
Bo ty, bo ty wiesz, jaki błąd robiłeś z nim?
A ty go nie popełnisz.
Ale, no właśnie.
Ale, ale, ale no nie dam ci tej okazji.
Ale nie, ale wiem, żebyś mógł go poprawić, jakby, wiadomo.
Mógłbym w chuj, ale ja nie będę tu pierdolił i tak dalej.
Y, ale nie, ale nie mogę ci, kurwa, na to pozwolić.
Nie no, na pewno będziesz robić wszystko, co w twoich siłach, ale na tym się tylko skończy.
<laughs> No. Nie. No właśnie na tym się skończy.
<laughs> Dawaj dalej.
<laughs>
Teksty Alberto w jego utworach to fikcja literacka.
Myślę, że na początku, na fikcja literacka oczywiście, i myślę, że na początku naszego konfliktu, bo nie chcę nazwać tego konfliktem, bo ja wiedziałem, że o kurwa z Alberto będę normalnie gadał już od początku, nawet jak tam się cisnęliśmy, to ja widziałem w nim pierwiastek siebie i w sumie czekałem, jak mu dopierdolę i będziemy mogli <laughs> sobie, będziemy mogli sobie piątkę zbić, ale finalnie to, to wiedziałem, że to taka, wiesz, fikcja literacka jego, że to, że to jest wiadomo pod, pod muzykę robioną, no kurwa, przecież nie jeździł, nie strzelał kurwa do ludzi.
Ty, ale ja tam nigdzie nie nawijam, że strzelam do ludzi.
No, no wiesz, ty to w cudzysłowie.
Właśnie to jest takie, kurwa, ludzie sobie tak, kurwa, się dopisują sami te, kurwa, strzelanie.
No.
Ja tam nawijam, wiesz, ale nie nawijam, że leciałem furą, kurwa, i oddałem trzy strzały, kurwa, albo że, kurwa, zajebałem typowi kosę i, kurwa, i chuj, wiesz, co chodzi.
Ale z drugiej strony to, to i z drugiej strony tak. Ale zobacz. Ale z drugiej strony, ale to jest pojebane.
To nie ma takich rzeczy, ludzie sobie sami dopisują. Po prostu to mocno brzmi, wiesz, co chodzi, jest niski wokal, mocno brzmi, dobrze pokazane, wiesz, jest, kurwa...
Tak, tak. I z drugiej strony to jest takie pojebane, bo wszyscy to, większość to słucha, a i tak się przypierdolą tekst, ale, ale gdzieś tam przelecił u niego na playliście.
Ta, ta, ale wiesz, ludzie sobie dużo, dużo dopisują, ale tak już jest, no i co.
No ale ja musiałem o coś też zaczepić Alberto, wiesz, jak ten mieć taki konflikt.
Ale właśnie, wiesz, jakby...
Nie, to było tak, i to było trochę tak z mojej strony, że o, bo ja do ciebie nic nie miałem, wiesz, ale e, mówię, a kurwa, śpiewał tej bomby na banie, bo od tego się zaczęło.
Yy... No właśnie, ale właśnie dużo ludzi też właśnie jakby dzięki temu właśnie, że tam było, wiesz, u, gleba, gleba, łapa jak bochen chleba, bomba na banie, kończymy balet, właśnie yy, chciało mnie, kurwa, zobaczyć w tych trikach, jak, kurwa, to się, kurwa, wiesz, będzie o, przekładać na to, nie?
Tak, tak. No i się nie przełożyło.
No. <laughs> Ty, ale zobacz, to, to się nie do końca przełożyło, to prawda, ale, ale ja nad tym, ja nad tym, wiesz, wiesz, bo to, bo, bo to jest kwestia też tego, że wiesz, co innego jest na ulicy komuś zajebać bombę na banie, co innego, kurwa, ta, wiesz, ogólnie, ogólnie, a co innego jest wyjść do klatki i bić się, kurwa, na przykład z kimś, kto, kurwa, trenuje w chuj czasu więcej.
Nie no. Nie, nie no stary, daj, dobre, da, dajesz dobre pojedynki, to jest pierdolenie. Od razu, nie? Ale wychodzić do klatki tu. No tak.
I ja też nie, nie wziąłem, kurwa, na przykład sam z własnych chęci od razu Dubiela. Ja chciałem z sobą się bić, sam dobrze to wiesz.
Umu no. No.
Tylko oni to zrobili dla jakby tam zasięgów, kurwa, i tak dalej, a potem, kurwa, co miałem od razu ciebie, wiesz.
Dla wyświetleń, no, zasięgu. Nie, no tak, tak. Później Kumańczyka, co też jest mocny, kurwa, zawodnik, więc miałeś mocnych zawodników, znowu masz najmocniejszego.
I to jest dla mnie, tak, tak. I ja tu nie przyszedłem, stary, robić rekordów, kurwa. Ja przyszedłem, kurwa, dawać dobre walki, samemu sobie coś udowodnić, robić dobre walki i bić się właśnie z tymi dobrymi, bo, kurwa, chcę ich napierdolić, kurwa, dla siebie samego.
Nie. Mu... Oczywiście. Poza tym żaden z nas raczej nie wiąże jakiejś też wielkiej przyszłości z tym, bo ja tak ci powiem, umówmy się, było takie, że do K S W, to sam to, ale ja zaczynam życie trochę inne, ja zaczynam trochę też iść w biznes mocniej, e, chcę zrobić to, co mam zrobić, nie wiążę z tym nie wiadomo jakiej długiej przyszłości.
<laughs> No nie, to kurwa.
E, chcę wykorzystać swoje pięć minut, chcę dać jak najlepiej, najwięcej i żeby mnie jakoś zapamiętano z tym, ale, ale no myślę, że nasz czas jest ograniczony i nie ma co pierdolić, czy wynik, czy nie, czy rekord.
Jak, jak u każdego.
Ja chcę po prostu dawać zajebiste walki i tyle.
No tak, jak najlepiej to wspominać, kurwa, bawić się tym przede wszystkim, ale też, kurwa, dawać właśnie te zajebiste walki właśnie porobić.
Tak. Tak.
Ja teraz właśnie szykuję taki, kurwa, wiesz, styl, kurwa. Chcę sobie, chcę sobie, nie, w walkach chcę robić taki styl, kurwa, wiesz, co chodzi.
Performer sam, nie? A. A, wiem, wiem, że, żeby kurwa, jakby, żeby, żeby zapamiętajcie ze, ze swojego stylu, i, a nie tylko z porażek, nie?
<laughs> Żeby było to nie tylko zwykłe, wiesz. A jest. Tak, tak, tak. Tak.
<laughs>